Warszawska policja zapowiedziała przekazanie prokuraturze nagrań z monitoringu, na których zarejestrowano blokadę jednej ze stołecznych ulic. Działacze klimatyczni ostatniego pokolenia mieli utrudniać przejazd karetki pogotowia na sygnale. W ciągu ostatnich dni policjanci podejmowali szybkie i skuteczne interwencje podczas blokowania ulic. Przekazała w komunikacie Komenda Stołeczna Policji. Funkcjonariusze opublikowali dostępne nagranie. Na filmie widać, jak karetka pogotowia na sygnale nie może przedostać się przez korek, który powstał w wyniku blokady działaczy ostatniego pokolenia. W odniesieniu do sytuacji widocznej na nagraniu i przejazdu karetki zabezpieczone materiały zostaną przekazane do oceny prawno-karnej przez prokuraturę, podkreślili funkcjonariusze. Jednocześnie zaznaczyli, że wyrażanie swoich poglądów i opinii nie powinno naruszać obowiązującego prawa, a tym bardziej nieść ze sobą zagrożenia dla zdrowia lub życia innych ludzi. Członkowie grupy podkreślają, że są aktywistami klimatycznymi i chcą zwrócić uwagę na niewystarczające działania władz w zakresie ochrony środowiska. Domagają się m.in., by od 2025 roku wszystkie środki przeznaczane na nowe autostrady i drogi ekspresowe przekazać na transport publiczny, połączenia kolejowe i autobusowe. W ciągu ostatnich tygodni organizacja przeprowadziła w Warszawie kilka kontrowersyjnych protestów. Działacze zablokowali dwa mosty, oblali farbą warszawską syrenkę, a na Służewcu próbowali zablokować otwarcie sezonu wyścigów konnych. W debacie politycznej Polsat News polityka Łukasz Stanek z Ostatniego Pokolenia tłumaczył, że członkowie grupy szukają takich form protestu, ponieważ zależy im, żeby informacja o kryzysie klimatycznym docierała do jak największej liczby ludzi w sposób wiarygodny, rzetelny, ale również z nadaniem jej wagi, na jaką zasługuje. No i powiedzcie mi, kochani, jakie macie zdanie na temat ostatniego pokolenia i ich działań, tego, w jaki sposób przeprowadzają swoje protesty, bo bardzo mnie zastanawia, czy wasze zdanie jest takie jak moje. Ja za chwilę wam je powiem, tylko szybko na czacie zobaczę, co piszecie. No właśnie, no i ja wam tutaj wyrażę swoje zdanie. Dla mnie nieważne, o co oni walczą, już nieważne, czy my się z nimi zgadzamy, czy przyznajemy rację, że jest problem z globalnym ociepleniem, czy nie przyznajemy, nieważne już kto po jakiej stronie muru jest, bo wiadomo, że tutaj zdania są podzielone i nie ma co się o to sprzeczać na live'ie dotyczącym kryminalnych rzeczy. Tylko dla mnie to jest zwykła chuliganka, a nie protesty. No sorry, ale jeżeli ja wezmę, nie wiem, kamienia, pójdę, rozbiję szybę albo jakiś ważny pomnik obleję farbą i potem powiem haha, ja walczę o, nie wiem, o to, żeby pożarów nie było w Australii latem, czy cokolwiek innego, to co? Też mogę powiedzieć, że ja tutaj robię jakiś protest i jestem bezkarny? No sorry, ale tak nie powinno być. Protesty bez sensu, szkodzą więcej naturze niż pomagają. Anika Wert. Wiecie, no każdy ma prawo do wyrażania swoich opinii i może protestować, jeżeli ten protest zgłosi, zarejestruje, czy nawet jeżeli chce to robić nielegalnie, to w taki sposób, aby naprawdę nie narażać innych osób życia.
Bo w momencie, gdy oni blokują drogi i dochodzi do sytuacji, gdzie jasno jest pokazane na nagraniu, że karetka nie mogła przejechać, to już moim zdaniem takie osoby, jeżeli ten pacjent zmarł, powinni odpowiadać za, nawet jeżeli nie zmarł, powinni odpowiadać za narażenie tej osoby na bezpośrednią utratę życia bądź zagrożenie zdrowia i wtedy by się skończyły cyrki z jakimś blokowaniem dróg i tak dalej. No sorry ludzie, ale to każdy może sobie powiedzieć, że jest aktywistą i robić dowolną chuligankę. Ja naprawdę dziwię się, że i tak służby tak delikatnie się z nimi obchodzą i nie tracą jeszcze tej cierpliwości, chociaż widzę, że to już jest na krawędzi, bo coraz więcej ludzi zaczyna się denerwować. Powinni odpowiadać i ponosić konsekwencje w końcu. Aneta, zgadzam się. A w ogóle nie wiem właśnie, jeżeli ktoś nie oglądał tego live'a u Stanowskiego i Mazurka na kanale Zero, to tam po prostu była taka kompromitacja, jak ten jeden z tych przedstawicieli ostatniego pokolenia przyniósł swój PIT, przedstawił swoje dochody, które były tam totalnie niewielkie i jednocześnie przyznał się do tego, że pracuje na czarno i nie odprowadza podatków. No to już świadczy o ich inteligencji. Jak można być takim, za przeproszeniem, przepraszam za wyrażenie, imbecylem, żeby przyjść do programu, który obejrzą setki tysięcy ludzi i powiedzieć, że się popełnia przestępstwo skarbowe i nie odprowadza podatków i pracuje na czarno. No to już samo to mówi, z kim mamy do czynienia. No a właśnie mnie też zastanawia z tym ich klejem, bo oni niby tam się przyklejają, mówią, że zwykłym klejem, a chyba każdy w życiu tam klejąc kropelką, nie wiem, jakiegoś buta czy cokolwiek, przykleił gdzieś tam sobie lekko skórę czy coś i to naprawdę jest później ciężko oderwać, a oni niby tam całe ręce smarują do tego asfaltu, przyciskają i później na spokojnie się odrywają. Wydaje mi się, że oni oszukują trochę. <laughs> Dorabia na korepetycjach Monika Matusiak. No tak, słuchajcie, no wiadomo, że żyjemy w kraju, kiedy dużo osób, żeby sobie tam dorobić, udziela jakiejś korepetycji na czarno i nie oszukujmy się, ten rynek taki ta czarna strefa korepetycji jest bardzo duża, a żeby iść do programu i się do tego przyznać przed całą Polską, też mnie właśnie ciekawi, jak Urząd Skarbowy na to zareaguje, czy przeprowadzą jakąś kontrolę, czy machną na to ręką. Tylko tutaj jest też problem, bo nawet jeżeli on się do tego przyznał i bierze w kieszeń pieniądze za korepetycję, no to ciężko będzie udowodnić, na ile naraził skarb państwa, nie? Nie mają szacunku do własnego ciała. No słuchajcie, nie mają raz, że szacunku do własnego ciała, dwa to do życia ludzi dookoła, ich czasu i wszystkiego. No ja rozumiem, że na przykład zdarzają się sytuacje, gdy jest jakiś wypadek i stoi cała autostrada, jest z tego powodu jakiś problem, no to są rzeczy, na które nie mamy wpływu, ale gdy, nie wiem, dwóch małolacików bierze sobie banery z napisem Ostatnie pokolenie, przykleja się do asfaltu, paraliżują pół Warszawy, ludzie nie mogą dotrzeć, nie wiem, na lotniska, do pracy, na, nie wiem, karetki nie mogą przejechać, straże pożarne, no to sorry, ale to już jest naprawdę Według mnie i według prawa powinno być to interpretowane jako narażanie innych na bezpośrednią utratę zdrowia i życia w przypadku właśnie tych karetek. Motorola, za darmo tego nie robią. Tak, no oni na pewno zarabiają z tych wszystkich protestów i mają z tego biznes. No ale okej, no to niech sobie usiądą. O, świetny przykład mam. Kilka lat temu byłem na wycieczce w Pradze w Czechach i wtedy był protest przeciwko zabijaniu zwierząt na futra. I stali aktywiści na środku mostu Karola w Pradze i oni byli ubrani w takie maski, jak mają ci z Anonymousa, byli ubrani w peleryny i mieli takie tablety, na których były wyświetlane zdjęcia tego, co dzieje się w tych przetwórniach, gdzie właśnie te zwierzęta są zabijane i tak dalej. I ja uważam, że takie coś przynosi lepszy efekt. Ludzie z ciekawości, widząc kogoś w masce, w jakiejś pelerynie, z jakimś tabletem, zatrzymywali się, patrzyli na to z ciekawości i mogli sobie wyrobić jakieś własne zdanie. Taki model protestu jest okej moim zdaniem. Nie musimy się oczywiście zgadzać z tymi poglądami, możemy mieć odmienne zdanie, ale to jest coś ciekawego, taki performance, który jest fajny, coś może wnieść, ale co oni chcą spowodować denerwowaniem zwykłych ludzi? No, pozwolę sobie jeszcze zrobić taką szybką dygresję i uciec na chwilę od tematu stricte kryminalnego, dosłownie za minutkę do niego wrócę, ale właśnie co chciałem powiedzieć, że mnie bardzo denerwuje, jak my trochę jesteśmy robieni jako zwykli ludzie w balona, ponieważ okej, według wielu naukowców, według wielu specjalistów jest problem z globalnym ociepleniem. Ja nie czuję się na tyle kompetentny, aby zabierać w tej kwestii głos, tylko czytałem taki artykuł ostatnio, który tam były źródła podane, więc on jest prawdziwy, że bodajże od 2025 ma wejść jakieś dodatkowe opodatkowanie odlotów, czyli jeżeli gdy ja albo wy, moi drodzy widzowie, będziecie chcieli polecieć na wakacje, te wakacje będą kosztowały więcej, ponieważ będziecie musieli zapłacić dodatkowy podatek i on ma sprawić, żeby ludzie mniej latali i zostawiali mniej śladu węglowego. Tylko ten podatek nie będzie obejmował prywatnych odrzutowców, czyli na przykład kto to, Miley Cyrus, czy jak ona tam, co teraz cały czas, czy Selena, no nie wiem, któraś tam wyszło, że do chłopaka latała w tej we w te swoim prywatnym odrzutowcem i ona dalej będzie mogła tych odrzutowców, tych lotów odrzutowcem wykonywać, nie wiem, kilka w tygodniu, a wy jak będziecie chcieli raz w roku pojechać sobie, nie wiem, na wakacje do Bułgarii, czy do Turcji, czy gdziekolwiek, to będziecie musieli zapłacić dodatkowy podatek. No i tak to wygląda niestety. Wszystkie te dyrektywy unijne nie obejmują tak naprawdę najbogatszych, którzy zostawiają tego śladu węglowego naprawdę wiele. O, Taylor Swift, tak, przepraszam. Chodziło mi o Taylor Swift. <laughs> Ja widziałem mema, jak Taylor Swift leciała prywatnym odrzutowcem z jednego końca swojego samolotu na drugi. Też widziałem tego mema, świetny był. Ja w ogóle powiem wam, że najpiękniejsze w tych czasach tego internetu jest to, że mamy dostęp do tych memów i czasami jak jest zły humor i człowiek wejdzie na jakiegoś Instagrama czy gdziekolwiek indziej i sobie poogląda te memy, to aż humor się poprawia. Kochani, nie pytajcie mnie o politykę, bo no ja nie jestem na tyle kompetentny, żeby się wypowiadać. Dobra, eko. 99% naukowców klimatycznych uważa, że zmienia się klimat i jest to spowodowane działalnością człowieka. Już w latach 70. o tym mówili, jak 99% naukowców powie ci, że samolot spadnie, to czy wejdziesz na pokład, czy nie. Eko, ale ja nie mówię, że nie ma globalnego ocieplenia, ponieważ ja nie chcę z tym absolutnie dyskutować, tylko mi chodzi o formę tego, w jaki sposób ostatnie pokolenie walczy o to. Ja wcale nie powiedziałem, że nie wiem, że sobie ludzie wymyślili to globalne ocieplenie, tylko powiedziałem, że nie powinno się protestować, nie wiem, utrudniając zwykłym ludziom życie, narażając ludzi na to, że karetka nie przejedzie, że coś tam się wydarzy. Także jeżeli ktoś mnie tak zrozumiał, no to absolutnie nie o to mi chodziło. Ja nie przeczę temu, że globalne ocieplenie jest. No.